Ołdrzychowice Kłodzkie, 12 maja 2021 rok. Przydomowa kuzienka mistrza kowalskiego Kazimierza Milera. Ołdrzychowice Kłodzkie. Jesteśmy w tej chwili u mistrza kowalskiego Kazimierza Milera. Kazimierza odwiedziła bardzo miła, sympatyczna pani.
Dzień dobry, jestem Kinga. Przyjechałam tutaj z Opola, aby zrobić zdjęcia podczas pracy pana Kazimierza i udokumentować to, co robi.
Dziękuję, to zaczynamy. Kazimierz, kilka słów o tobie, o twoim kowalstwie, o tym, co robisz, bo wiem, że jeszcze prowadzisz kuźnię w Pstrążnej. Opowiedz coś na ten temat.
No tutaj swoją malutką kozienkę prowadzę od jakichś 25 lat będzie, niedługo. A tyleż też chyba będzie 25 lat, jak przyjeżdżam na zaproszenie do Pstrążnej, do zabytkowej kuźni. No mniej więcej, już nie pamiętam ile to lat, ale
Ale sporo lat, bo ja tam bywam często i wiem.
sporo, sporo, no. Także
To cóż, to przejdziemy się do twojej kuźni. Pani tutaj też zrobi zdjęcia tych twoich rzeźb pięknych.
proszę bardzo.
Zaczynamy.
Proszę bardzo.
Weszliśmy do tej maleńkiej kuzienki, gdzie Kazimierz zaprezentuje pracę kowala. W tej chwili Kazimierz odkuwa podkowę. Jest to podkowa ozdobna.
Szczęśliwa.
Na szczęście.
Tak, podkowa jest na szczęście.
O, tutaj jeszcze jest taki konik na łańcuszku. No też można.
A może się pan do mnie popatrzeć? Okej.
Może być?
Ciąg dalszy odkuwania ozdobnej podkowy.
Nie to chcesz.
To jest tato pani Kingi, prezentuje świecznik.
Ale żeby takie było... Może połóż to, Julku. Ej.
Formowanie kielicha kwiatu.
Tak.
Tak?
Tak.
No to fajnie.
Można to tak nazwać.
Tak to można nazwać.
Panie redaktorze.
Kwiat ma swój urok.
Pół redaktorze.
O! I to tak teraz wygląda w pełnej krasie. O!
Kowalska sztuczka.
Może być? Wyszło? Jak to wyszło?
To tylko jedno uderzenie.
Ciąg dalszy odkuwania podkówki. W tej chwili wykuwa się otwory. Otwory w podkówce. Przez te otwory kowal
Czterograniasto lejkowate.
lejkowate, tak. To się wbija gwoździe, jak się do kopytka przytwierdza.
Powinno być za pierwszym razem to wszystko, ale dzisiaj nie dysponowałem.
Za małe
Nie jestem za bardzo dysponowany dzisiaj.
A jeszcze podkład.
I co pan?
Albo wystarczająco.
Kowale starszego pokolenia w szczególności mieli taki zwyczaj, że jak już skończył robotę, to rozwalał ogień. Ogień powinien przystygnąć, ponieważ żużel się ujednolica i łatwiej go wyjąć. Ale zrobimy troszkę w przyspieszonym tempie. I składał narzędzia na krzyż. O, tak, daj nam dziś, jutro.
To o czym to po prostu, co to jest, że tak powiem, za tradycja?
No
Czy to o jakimś szczęściu świadczy, czy...
to jest taka tradycja, jak ktoś wierzący jest, wierzy w Boga, no to wierzy do końca.
Aha. Że to jest znak krzyża po prostu, tak?
Tak, znak krzyża, tak.
No to już teraz wiemy.
Nie wszyscy, ale to mniej więcej tak wygląda. O. O. Mogą być też pobożni, też no, nawiedzeni. To też jest ważne, no. No tyle, co mogę przekazać, no. Jakby coś
Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Jeden mówi, tyś moja, drugi mówi, jak Bóg da, a trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu tyś mi tak smutna? A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu tyś mi tak smutna? Jakże nie mam smutna być, za starego każą iść. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być.